Dzień dobry.
Dzień dobry, siemano.
Tym razem nadajemy z Wrocławia.
Na żywo.
Tak jest, na żywo niemalże. Kubuś, musimy dokonać unboxingu.
A, kurde. I z tobą czy coś?
Tak, dawaj, na taras idziemy. Kubuś, co to za paczka w ogóle będzie? Trzymaj narzędzie zbrodni.
Chciałem powiedzieć, że od fmica.
<laughs> Niemalże.
Ja pierdolę, łapy się trzęsą z rana.
Gdzie jesteśmy? Dokąd zmierzamy? Opowiadaj.
Jesteśmy we Wrocławiu, zmierzamy na mega zajebistą imprezę, jakąś JAPFEST, na której nigdy w życiu nie byłem. Ale wolę o tym nie myśleć, się nie stresować, co to będzie.
Tak jest. JAPFEST dwa tysiące dwadzieścia Żagań.
O cię pierdziu. Od razu, pyk.
Koszulki specjalne.
A co jakiś rozmiar? O, L K, L K dla mnie była L K, X L K?
Tak, dla ciebie była Elka. A weź otwórz jedną Elkę.
Dobra, otwieramy. No, szelest nowości.
Zapach też.
Ten od razu na się założę. osiemdziesiąt osiem i osiem kilograma waży na twojej zaczarowanej wadze, więc wstydu nie ma.
No to jest cztery kilogramy różnicy między nami.
Tak?
No.
A ty wyższy jesteś, kurwa. A, bo klapki masz Reebok. <laughs> Ja bez. Nie, dobra, zakładam to.
Dajesz.
Jest tutaj.
Pokaż, jak wygląda.
Kurwa, tył wygląda fajnie jak przód.
W ogóle koszulki będą do wygrania w do wygrania w konkursie w Mica.
Sorry, że to się wpierdalam, ale wymyśliłem, że to jagódka fajna by była, jak była fioletowa, kurwa.
Oni...
No co ty na to?
No, ale to wiesz, dodatkowy, dodatkowy kolor.
Za dużo pierdolenia, tam czwarty kolor, chuj, dobra, masz rację.
Dajesz.
Jak na leczkę jest fajna, ja lubię, wiesz co, obcisłe takie, a ty lubisz wiszące bardziej, nie?
Tak, ja lubię, jak wisi.
Kurwa, elegancko.
Pokaż się tak do słońca. E, no, dobrze jest.
Pachnie nowością.
Tak jest.
Albo moim Old Spice'em. Nie no, kurwa, L K mi pasuje, wiesz? Ja to chciałem, myślałem, że S K, bo ja lubię...
Ty chciałeś M-kę w ogóle.
No. To na sobie co miałem, kurwa? M K to była czy S K?
Marlenka, jak oceniasz bluzę?
Kurde, pa, stara, to miałem S K.
Co?
No, ja lubię takie obcisłe ciuchy, nie? Ale to jest, kurde, spoko wyglądam, nie?
To musiałeś ją nieźle rozciągnąć.
Nie ma wstydu.
Dobrze wyglądasz.
Tu mamy ten micowy.
Hmm? Mm.
Tu kubusiowy.
Oba, łapy na, ma łapy nie mam, a jak napnę, to i tak łapę obciskuję. Dobrze jest, kurwa, wstydu nie ma.
A tu chyba jagodowy jest, spoka. No jest. W ogóle, co to, co to za fury w tle?
A tu jest, kurde.
Opowiadaj, czym przyjechałeś i w ogóle czym się wybierasz.
Oh. Moja czarna Twin Turbo z niedomagającą prawą turbosprężarką, więc Basia blisko za mną nie jedzie, bo z prawej rury trochę kopci na biało.
Tak jest.
Jak się na autostradzie jedzie tak sto czterdzieści siedem.
Prawe, ją... Prawe jądro nie domaga.
Tak, prawe jądro nie domaga. No i Basi, kurde, laleczka. Basia chucha, dmucha w garażu trzyma.
Nie ogłuchliście?
Basia zgubiła prawy stoper, tylko lewy stoper w uchu miała, nie? Wpierdoliła gdzieś konsolę z środkową prawy stoper. Ja w dwóch stoperach zapierdalałem. A powiem ci, że taka męcząca jazda.
Czy...
Jak zaczynasz mocno przyspieszać, to mimo że masz uszy zatkane, to w brzuchu słyszysz, wiesz, że wiesz, tam wszystko się trzęsie, nie?
No.
No i...
Czyli co, wyjedziecie na kołach?
Mhm. No, co jeszcze, kurde, do chłopaków jechałem, co i ogarnęli tą folię, widziałeś ten samochód, jak złom wyglądał na zlocie, nie?
Dobra.
Cała folia biała w ogóle była, trochę mi odróżnili ten samochód.
No, jest głębszy kolor teraz.
No.
To my zrobiliśmy trasę do Cietu, do Wrocławia, jeszcze tam za Siedlce i z powrotem, to kurwa z sześćset kilometrów pierdolnęliśmy w jeden dzień, no tak, czy więcej jeszcze, no tak trochę, no było to męczące.
Jezus Maria.
I pokłóciłem się w międzyczasie z Basią, bo ona mi kurwa zjazd był w prawo, ty siedzisz chuj cały czas na tym telefonie, odpisujesz tym ludziom, nie?
Ja jest...
No i zjemy, tak trochę niemiło było przez kawałek, ale później się zatrzymaliśmy, przytuliliśmy i przeszło.
<laughs> Okej. No ja się najeździłem do Warszawy i zacząłem doceniać ciche auto, więc...
No, no twoja Audi to spoko, tą skrzynię mogą mieć dłuższą. O mnie jest fajnie, kurwa, dzisiaj sprawdzimy, zobaczymy, która więcej pali. Bo ja mam dłuższy dyfer, większe kurwa koła, bo mam trzysta pięć, a na wskaźnikach paliwa w tym samym miejscu się tankowaliśmy na stacji benzynowej B P, w miejscowości tam Zakręt.
Mhm. Mhm. Ciekawe, które auto więcej litrów wciągnie.
No kurwa, no ten mój ma ponad dwa razy więcej mocy od tego i ciekaw jestem, który więcej pali. Tam sobie parę razy, tam, wiesz, no, przypierdoliłem.
To ograj to, panie. Przyda się.
O, ogram ci dorzucę. A gdzie to jest jakaś stacja, tak się kosi, że zatankować? Taka dziewięćdziesiąt osiem chciałbym zalać.
A jaką chcesz? Ale marka.
Marka taka, żeby ze czterysta siedemdziesiąt litrów kosztowało, nie więcej.
Ty B P nie lubisz, co nie?
A zalałem właśnie B P. Nie lubię, bo kurwa moc kurwa jakaś mniejsza chodzi na P.
Ja mam dobre skojarzenia z B P. No to mogę ci wysłać na, na Shella, na setkę.
To chuj. Nie, za bogato będzie to jeszcze dwieście kilometrów trasy. Dawaj mi jakiegoś Orlena, kurwa, czy coś.
Dobra, jest blisko.
Albo Tesco, to zawsze na Tesco napierdalam.
Koło Korony jest Orlen. No to Lukoil.
Dobra. Zalejemy jednego na fulla, drugiego na fulla, ciekaw jestem, który ile opierdoli. No tak samo jechaliśmy, Basia tam na tempomacie, ja na tempomacie, sto dwadzieścia, sto czterdzieści, jechaliśmy raz dwieście.
No dobra, to w sumie możemy się zbierać na stację.
Dobra, zajebisty pomysł.
Jedziemy.
Dojem, kurwa, tylko coś takiego z ryżem mi dobrego dałeś. Basia, przymierzaj.
Dobre czy niedobre?
Ba- no Basia też zasłużyła na koszulkę.
Smakowało ci?
Dobre było, kurwa Basia, dobre, nie?
To dobre, no.
Ryż.
Śniadanie od Fitbite. Dzisiaj, dzisiaj na zdrowo.
Ryż, kurczak i kreatyna. Nie, na słodko było, z cynamonem i z czym, z jabłuszkiem.
A wiesz w ogóle, że będzie Q and A?
Coś u ciebie, Basia, przeczytała, że na osiemdziesiąt tysięcy.
Tak, będziemy podchodzić do widzów, a czy widzowie, widzowie do nas, tak, jak, jak matura to bzdura.
Z mikrofonem. Dzień dobry. Dzień dobry.
I będziemy pytać o pytanie, a i tu będzie odpowiadać.
Zajebiście. Fajnie jest takie znienacka.
No.
Nie, czasami znienacka jest fajnie, a później mówisz, kurwa, inaczej mogę odpowiedzieć. A pierwsze, pierwsze jebnięcie się liczy, nie?
A. Tak jest. Dobra, to co, lecimy na stację.
Tak jest. A zobacz, jaka sceneria zajebista, moja jest jeszcze mokra.
<laughs>
No i zgadnij, co tu się z zewnętrznych zmian u mnie zmieniło, poza tym, że trochę odszczurzony został z zewnątrz.
Felgi pewnie inne.
A, Basia polerowała, czyściła, woskowała, no ale coś jeszcze.
Hamulce widzę.
A, no dobrze, kurwa.
A są.
Pamięć trzeba będzie takie ogarnąć, żeby już wypełnić ten twój projekt.
Męski hebel.
No. No zobacz, jak się udało spasować, kurwa.
Wow. Zajebiście.
No i to klasycznie jak na moich produkcjach trzy milimetrowy dystansik. <laughs> No, no, tak.
Co ty gadasz?
No bo to chodzi trzy milimetry tylko odsuwasz, ale felga, wiesz, ma taki kształt i takie trzy milimetry powoduje, że już się w chuj więcej przestrzeni tam robi.
Tak jest.
Dzwonię, to lecimy robić ten test. No, moją do pełna, Barbary do pełna i zobaczymy, która jest oszczędniejsza w trasie.
Tak. Tak jest. Ja was zaprowadzę na najtańszą stację w okolicy.
I tanim wozem w, gazie, w gazie, nie, w dieslu.
Nie, w dieslu będę jechał tym razem, ale japońskim.
Prowadź, szefie. Dobrze, git.
Dobra, pal wóz, ja chcę zobaczyć, jak kopci.
Naprawić. Na bogato z grubej rury. To mój prezent zaręczynowy, urodzinowy, gwiazdkowy i w ogóle, nie?
I na stanowisko z gazem.
Znaczy, no ja mam ile?
Kurde, kopcisz coraz bardziej.
Trzeba zobaczyć poziom oleju.
O.
No zobaczymy, ile pali, bo oleju wiemy, że pali trochę. No zobaczymy, ile wachy pali.
Chwila prawdy, czyli jesteście zatankowani w tym samym miejscu do pełna.
trzysta dziewięćdziesiąt kilometrów zrobiłem po zatankowaniu do pełna. Basiu, ile ma? Zerowałeś sobie licznik na B P? Wyszło mi, że trzysta dziewięćdziesiąt kilometrów w miejscowości Zakręt tutaj.
No dobra, to tankujemy.
dziewięć osiem, tania na pewno.
dziewięć. Tania.
<laughs>
Poczucie taniości jest.
Bo jeszcze olej trzeba będzie dokupić.
<laughs>
Turbinę zregenerować. On wie, że masz gościa, co od razu przerabia turbinę fajnie, żeby jest zadowolony w Audi. Ciekaw jestem, czy tą T D zero pięć by przerobił.
No. Turbo Expert w Bykowie, blisko stąd.
Bo tu mam dwa razy T D zero pięć H. To możesz się z nim skontaktować, zobaczyć, czy coś z tego wyjdzie.
<laughs> Dobra.
O dobra, właśnie się stresuje, klapka się nie otwiera.
Standardowa przypadłość w Nissanie.
No jest, poszło. Paznokcie masz za krótkie. Nie. T dziewięćdziesiąt osiem T.
Tak jest.
Który wóz jest tańszy? Zepsute.
Ty, to już, to już było do pełna.
<laughs> Już? Dobra, idzie.
Idzie.
A ile masz chyba na wskaźnik? Ja mam jedną trzecią baku. No, podobnie, jeden kij. To Basia ma opony...
I dwa razy więcej mocy.
No, Basia ma opony dwa siedem pięć, od na autostradzie trochę się tam wygłupiałem, bo już usypiałem. Zacząłem rozpędzać turbinę i strzały robić.
Dobra, chodź zobaczmy, ile u ciebie.
A, jeszcze się nie doszło do końca. Ale pojedynek dobry, która mniej spaliła? No to już e, zaraz będzie dziesięć na... O, jeszcze litr. O, dziesięć na sto średnie spalanie, o kurde, jaki nieoszczędny wóz. A, nie jest tak źle. No zaraz zobaczymy na wskaźnik. Dobra.
Do pierwszego pstryknięcia.
A, dobra, niech będzie do pierwszego wstrzyknięcia.
czterdzieści dwa litry. Niecałe.
czterdzieści dwa litry zaokrąglenia na zegarze, zaraz zobaczymy przebieg jaki jest. Ja wyciągam kalkulator. trzysta osiemdziesiąt dziewięć kilometrów, to ile taki wóz spali? czterdzieści dwa...
O!
Minimalna różnica.
O, właśnie ile?
Jaka różnica?
U mnie dwieście jeden siedemdziesiąt sześć, no tam jest sto czterdzieści jeden litrów.
Wow! To Kuby spalił mniej.
To oszczędniejszy wóz ma?
Masz oszczędniejszy wóz.
Nie. A nie no, kurde, a do pierwszego pstryknięcia, bo, bo pstryknąć, pstryknij jeszcze raz, może wejdzie tyle samo palą, kurwa.
Tak. Trzeba jeszcze raz pstryknąć. Basia, pstryknij jeszcze raz.
<laughs> Ja się jeszcze na drodze wygłupiałem, w pizdę dawałem trochę, a Basia...
Do końca naciśnij.
Jest to
No dobra.
A, kurwa, jej więcej spaliła, patrz.
Tyle samo jest.
Nie. Eee, pięćdziesiąt mililitrów mniej więcej.
Ale wiesz co, mogliśmy mieć nierówne wachy równo wlane, więc to też coś.
Oj tam. Dobra, dziesięć osiem wyszła średnia spalania.
Kurde, to masz...
dziesięć osiem średnia spalania.
Wychodzi na to, że turbo Zeta pali tyle, co wolnosąca Zeta.
No, ale wiesz co, mam dłuższy dyfer.
Dłuższy dyfer, a no tak, to też jeszcze.
No. Tam mam przy stu czterdziestu na godzinach na dwa tysiące osiemset obrotów.
Dobra, lecimy dalej. No i udało się, jesteśmy spakowani. Tutaj widzę, że wakacyjnie. Tu widzę to samo. Okej. Okay. No to jedziemy. Kierunek Żagań. Zjechaliśmy za cztery, dlatego że nawigacja powiedziała o jakimś bardzo dużym wypadku. I okazuje się, że jest więcej chętnych na imprezę aut japońskich. A standardowo lawetę mamy od firmy, która już nam pomagała, jak jechaliśmy na ogólnopolski, czyli firmy Oskar. Bardzo dziękujemy, polecamy. Jakbyście byli zainteresowani firmą, to link będzie w opisie. Da radę nawet tak zglebioną furą wjechać bez problemu. No dobra, dojechaliśmy. Prawda, Marlenka?
Co i zrobi?
Dzisiaj na razie nie będę nagrywał, ale jutro biorę mikrofon i ogrywamy Q and A. Będę podchodził do widzów i słuchał, jakie mają pytania do Kupcia, po czym będę chodził do Kupcia i szukał odpowiedzi u niego na te pytania. Także tyle tytułem piątku. Idziemy się ogarniać. Witamy na JAPFEST. Kurde, ale dupeczka. Eee, w sensie... <laughs> Twoja jest najlepsza, wiadomo. Ale ta nie jest taka zła. Musisz, musisz przyznać. Marlenka, witaj w świecie japońskiej motoryzacji. <laughs> Nie wiem, co tu będzie grane,
Uwaga, uwaga, uwaga! Jeśli chcecie zło złowić fajne fanty, gadżety, gratisy, podejdźcie do nas bliżej.
ale chyba będziemy odpowiadać na jakieś pytania prowadzącego.
Śmiało, będzie dużo gadżetów i fantów.
Na co czekasz?
Na ciebie. Co ty, zlałaś się, że masz mokre?
Jestem. Nie, no myłam twój samochód. Jestem brudna.
Może jakieś Q and A?
No, czekamy.
Przepraszam, przepraszam, mamy pierwszego chętnego. Cześć. Jak się nazywasz?
Pierwsze pytanie od widza mamy, siema, taki widzu.
Jakie masz pytanie, Grzesiu? Zadaj.
Yy, moja dziewczyna wymyśliła pytanie, czy Kuba to jest Jagody tato?
O kurde.
Kuba, to pytanie do ciebie.
Bródka siwa, <laughs> nie no. Trochę, trochę inne geny.
Chociaż jaka jest, jaka jest różnica wieku?
O ile ty masz?
dwadzieścia dziewięć.
O kurde, myślę, że masz dwadzieścia sześć, to co moja Barbara. No to ja mam dwadzieścia trzydzieści sześć, no chuj tam siedem lat różnicy, no nie mógłbym być twoim tatą.
siedem lat. Nie, to jeszcze byś nie mógł.
Jeszcze mi nie stawał wtedy.
Mamy rozkminy, dlatego że niestety, ale żółte opaski musiały opuścić obiekt.
Żółte opaski robią laski, jak to mówi. No niestety ich wyprosiła ochrona. Będziemy chodzić po ludziach i żebrać od nich, żeby zadawali nam pytania.
No. Od tych, co zostali, zbierzemy jakieś pytania, ale jest ich znacznie mniej.
Od razu się podejdziemy, zapytamy, hej, słuchaj gościu, chciałbyś się o coś nas zapytać już.
A nie, no tak nie będziemy robić.
Nie? Nie?
Ale jak ktoś do nas podejdzie, no niech przynajmniej niech pozaczepiać.
Dobra. Ja, ja, bym, ja dzisiaj mam ochotę pozaczepiać trochę.
No to będziemy...
O, tu widzę, pani się patrzy i idę do niej.
Tak? No dobra, no to tak będziemy robić.
No, gdzie to Też ona...
Tylko żeby tego E J nie, nie wybuchło, nie?
A ja kurwa to co to jest? Jakiś dwa i pół litra co to jest?
Nie, to jest dwa zero, to jest E J dwieście.
O kurwa, jaki wynalazek, ja pierdolę. No w Japonii tak się bawili, a w Europie tak chuj. Wolno, ssaki pedalskie i tyle.
Tak.
Marlenko, nasza kamerzystko.
Marenka, jak się nazywasz?
Adrian.
Adrian, cześć Adrian.
Siema, coobcio, Kuba.
Adrian ma jakieś pytanie.
Pytanie w sprawie olei. Mam sprawę.
Kurwa, myślałem, że jakieś pytanie na nasze Q and A na osiemdziesiąt tysięcy. Jagodowy T V.
No niestety nie, ale w sumie to też pytanie.
No dawaj, kurwa, nie.
Dobra, mamy kolejną osobę do Q and A. Jak masz na imię?
Krzysiek.
Cześć Krzysiu.
Siemanko.
Prosimy szybko zwięźle, bo nam wyjdzie zaraz osiem godzin materiału.
Siemanko.
Tak jest.
Dobra, e, Kupciu, powiedz mi, jak z cztery dwa V osiem? Czy będzie kontynuacja, bo już dwa miesiące...
cztery dwa tam pięć trzy będzie.
pięć trzy będzie
Haha.
No
Nie
stroker, dokładnie.
właśnie.
no, już wał mam przerobiony, tłoki mam przerobione, korbowody kute mam przerobione, kwestia wyważenia wału i znaleźć czas, żeby to poskładać. I przeróbka uszczelek, nie, śruby, nakrętki trzy milimetry, aż można było materiał zbierać, normalnie się wszystko wraca.
Nie wali już o blok, bo tam chyba była...
A skąd wziąłeś korby?
Rozumiem.
Yy, korby, wiesz co zamówiłem z takiej firmy Max Speeding Rods, jakaś na, na AliExpress znalazłem, z, tak, z Alfy, kurwa, Romeo, nie, Lancia Delta Turbo dwa zero.
Ale co, przy... przymierzałeś już i pasują? A, to kultowe auto.
Przerobione są długość miały, no sto czterdzieści pięć milimetrów, wszystko mi tam przypasowało, troszeczkę są przerobione.
Okej. Pytanie do Q and A. Nie, oglądamy na bieżąco. Jakie chcecie zdjęcie? Dobra, okazało się, że jest jakieś pytanie, ale nie do Kuby, tylko do mnie. Jak się nazywasz?
Mateusz.
Cześć Mateusz.
<laughs> Siemanko.
Piąteczka. Dobra, jakie jest pytanie?
No to pierwsze pytanie, kiedy kolejne młody, młody w D dwa Berry?
D dwa Berry. Eee, no chyba najszybciej będzie skrzynia biegów.
Najszybciej skrzynia biegów, na jaką?
Ale kiedy? Kiedy nie jestem w stanie powiedzieć, na pewno będzie dwusprzęgłowa skrzynia U H T G.
Okej, a kolejne to, to czy będzie jakiś inny projekt typu D dwa Berry?
Eee, no D cztery Berry, czyli mini.
Mhm.
I jest coś, o czym jeszcze nikt nie wie, ale to jest nadal tajemnica.
Okej, nie zdradzisz nam?
Nie, nie zdradzę.
<laughs> A kiedy męski wóz dla Marlenki?
No i to jest ta tajemnica.
A, <laughs> rozumiem, czyli coś jednak zdradziłeś.
<laughs> Coś trochę zdradziłem.
<laughs> Dobra, no to dzięki wielkie za żółwiczek.
No, trafiłeś. Bardzo proszę, piąteczka czy tam żółwik. Pozdrawiamy widzów. Nie wiem, co to się dzieje, ale pytań do mnie jest jeszcze więcej. Jak się nazywasz?
Piotrek, cześć.
Siema Piotrek. Opowiadaj, jakie masz pytanie.
E, Miałem takie pytanie co do przyszłości kanału. E, Czy jest jakiś plan na nową serię może z jakimiś, nie wiem, autami widzów, może z jakimiś e, grubszymi modami, może jakieś takie opowiadanie, takie, takie coś właśnie zainspirowało mnie na przykład to, co jest na Japfestie, że opowiadanie, że sobie przychodzi właściciel auta do do, na scenę i opowiada o swoim projekcie, zrobił to, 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 to.
Auta widzów. Powiem tak. Wiem, o co chodzi. Coś takiego jak P jak projekt autoholików?
No mniej więcej, tak, to też jest właśnie inspiracja, bardzo fajna seria też jest.
No ale to, to by było zerżnięcie pomysłu, to nie w moim stylu. Eee, z autami widzów jest to tyle problem, że zazwyczaj widzowie by oczekiwali, że będziemy testować to auto, a z tym jest problem, że jak na przykład rozkwaszę takie auto, to co wtedy?
Mhm. A no właśnie, racja, racja, racja.
No jest pewnego rodzaju ryzyko, tak poza tym wsiadasz do auta, którego nie znasz. No i chciałby się przycisnąć, żeby dobrze je przetestować, co nie?
Mhm.
E, no postaramy się może coś takiego e, wprowadzić, ale to musi być przemyślana seria, także na pewno nie coś.
Chyba żeby może właściciel auta po prostu jechał i wtedy on, on by nie ponosił, znaczy to on nie, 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 nie ponosiłby tak to odpowiedzialności za potencjalne jakieś uszkodzenia.
A bo tak... Ale chyba srał, srałbym się jeszcze bardziej, bo wsiadasz do auta z, z kimś, kogo nie znasz.
Na przykład. Tak? Tak? Aha.
Ale pomyślimy nad tym, raczej by skłaniałbym się ku jakiejś takiej serii, że pojawi się jeszcze jakieś jedno moje bądź Marlenki auto na kanale, które będzie modyfikowane.
Mhm. Okej, okej, rozumiem.
Dobra.
Satysfakcjonuje mnie odpowiedź.
Żółwik, dziękuję za pytanie.
Piąteczka.
Odpowiadam.
Dobra, kto pierwszy? Mamy dwóch kolegów. Jak masz na imię?
Przemek.
Jak masz na imię?
Kuba.
Siemano.
No tak jak ja się ma.
Wczoraj, wczoraj ten, zdjęcie sobie robiliśmy, nie wiem, czy
Kuba i Przemek.
O, kurwa, mogę nie kojarzyć trochę tych zdjęć.
pamiętasz. Oznaczyłem się na Instagramie.
Jakie macie, jakie macie pytanie do Kuby?
A, a ja...
Może zacznij ty.
No ja mam takie pytanie, bo często mówisz, że poprawiasz dyfer w zetkach. No to na czym polegają te modyfikacje dyfra?
Yy, wiesz co, no najważniejsze, żeby była lepsza trakcja, to po prostu poduszki wymieniam na poliuretanowe, bo F Z C bierze strasznie w skurwysyn na boki lata, nie?
No rozumiem, ale jeszcze chodzi mi o za- zaszperowanie go.
Yy, można, yy, można zacieśnić go po prostu tam seryjną, masz taką regulację płytkową, jego to po prostu można grubsze płytki dać. On wtedy mocniej zaciśniony ma wstępne spięcie tej szpery statycznej mocniejsze.
A i drugie pytanie, tak jak rozmawialiśmy przed chwilą o tym dolocie modyfikacji tej rury ssącej. E, tego, tego zacieśnienia tutaj na końcu.
Yy...
E, tak, o kolektor ssący.
A o kolektor ssący ci chodzi. Yy, wiesz co, ja to w Ameryce zobaczyłem, że chłopaki całą górę kolektora ssącego sobie przerabiali. Taki fajny górny lejek zrobili, tam ponad dwadzieścia koni im to dało. Ja próbowałem coś takiego naśladować, ale zrobić z aluminium, że tam pociąłem, wyspawałem tą górę, no i ni chuja nic nie dało, nie?
No.
Nie wiem, czy to chodzi o jakieś tam wykresy amerykańskie, hamownie amerykańskie.
A na czym to polega, bo ja nie rozumiem.
Wiesz co, masz górną pół jakiejś przepustnicy, masz centralną, to, to oni całą górę tak jakby obcinali i takie łagodne zejście do przepustnicy robili.
No? Aha.
No próbowałem to naśladować, fakt, że nie zrobiłem tego z włókna węglowego i tak dalej, no to no nic nie dało, nie?
Piotrek, tylko nie spieprz tego.
Staram.
Jak ty delikatnie operujesz tymi paluszkami.
Lata doświadczenia.
Dobra, żeby sprawiedliwości stało się zadość, trzeba podziękować jeszcze raz na koniec tego na nagrania w firmie Oskar. Proszę bardzo, tu macie namiary. Na lawetę, na którą, za lawetę, na którą da radę wjechać z glebionym autem, jak sami widzicie. Udało się. Bardzo dziękujemy. No i tym akcentem kończymy relację i Q and A z Japfestu.